Uważajcie na goździki Kamis. Główny Inspektorat Sanitarny wycofał właśnie ze sprzedaży dwie partie goździków, w których wykryto przekroczenie pestycydu chlorpiryfosu. Chlorpiryfos to neurotoksyczny pestycyd, niestety blokuje on przekaźnictwo impulsów w układzie nerwowym, może wywoływać bóle głowy, zawroty, problemy z koncentracją, a przy dłuższej ekspozycji nawet może trwale uszkodzić nasz układ nerwowy. I tu najbardziej narażone są dzieci i kobiety w ciąży, bo substancja ta może zaburzać rozwój mózgu u płodu i małych dzieci. A goździki używamy wszędzie, do grzańców, pierników, kompotów, marynat, a nawet herbat. I właśnie dlatego ostrzeżenie jest to wyjątkowo ważne, bo teraz chłodne dni sprzyjają robieniu grzańców, aromatycznych herbat i zimowych deserów. Tutaj macie tą partię. Jeżeli macie to w domu, to szybko do sklepu albo do śmietnika. W sklepie oddadzą wam pieniądze. I udostępnijcie ten film, żeby inni <laughs> mogli przejrzeć swoje szafki, czy tego syfu nie mają u siebie. Bądźcie zdrowi i trzymajcie się, pa.